Kochani, jak wiecie, święta tak naprawdę już jutro się zaczynają. No i gwiazdy będą spędzać święta w różnoraki sposób. No a Caroline Derpieński na jednym z wywiadów, na jednym z wywiadów powiedziała, że spędzi oczywiście święta w Miami ze swoim partnerem, z najbliższymi, no i ze swoją wnuczką. Tak, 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 dobrze słyszycie. Z wnuczką. Caroline Derpieński w wieku dwudziestu pięciu lat została babcią. A dlaczego? Już Wam mówię. Dlatego, że jej partner Jack jest dziadkiem, więc ona jakby tytułuje się babcią jego wnuczki z racji tego, że jest jego życiową partnerką. No ciekawie powiem. Ciekawie te, te więzy krwi tam się układają. No ja oczywiście życzę Caroline wszystkiego najlepszego. E, <laughs> trochę śmiesznie to zabrzmiało na tym wywiadzie i tak trochę się uśmiechnęłam. Oczywiście gdzieś tam nie szyderczo, ale jednak troszeczkę tak zabawnie to zabrzmiało. W każdym bądź razie oczywiście życzę dla Caroline i jej rodziny wszystkiego co najlepsze. Fajnie, że jej się układa. Myślę, że naprawdę dużo fajnych projektów też w nowym roku dostanie i że na tym polskim rynku show biznesowym, influencerskim jeszcze sporo w przyszłym roku namiesza, czego jej oczywiście życzę. Także przyjemnych świąt spędzonych z bliskimi, Caroline, jeśli to kiedykolwiek zobaczysz. No i myślę, że po prostu trochę śmiesznie, ale fajnie, że gdzieś tam rodzina jest dla niej ważna. Nawet nie swoja, jak powiedziała, że dla niej więzy krwi nie są ważne, tylko gdzieś tam jak duchowo się też rozumiemy i ja to w stu procentach rozumiem, także wszystkiego dobrego dla Caroline i jej rodziny, dla Was też. Oczywiście życzenia ode mnie będą jeszcze oddzielnie w dniu Wigilii. Oczywiście napiszcie w komentarzu, co Wy o tym sądzicie, a my słyszymy się już niedługo.